Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Szachów z Jarem. Dzisiaj zagramy sobie partyjkę 10+0. Zobaczmy, kogo nam dzisiaj wylosuje, z kim będziemy się pojedynkować. Zawodnik Cuestan 2179. Poszło posunięcie 4. Zagrajmy sobie Karokana. Jest zawodnik wyżej notowany, na papierze lepszy, także spróbujmy zagrać stabilne, dobre otwarcie. Ok, wariant przepchnięty, na to zazwyczaj wyprowadzam gońca, bo jeżeli ten goniec tutaj zostanie, no to on jest wtedy dosyć słabą figurą. I tego bym oczywiście nie chciał. Dobrze, zrobię sobie tutaj stabilną pozycję. Ok, przeciwnik chce wymienić te gońce i to nie jest takie złe, bo na odejście on może to wybijać. Ja to wybiję, żeby tutaj mi jakieś niespodzianki nie zrobił i zagram skoczkiem na D7, żeby próbować dochodzić do posunięcia C5. I tak od razu się do pozycji zabierzemy. Tak spróbujemy grać. Dobra. Może mogę bić i co na bicie? Wyjdę gońcem. Nie wiem, czy chcę to bić. Możliwe, że lepiej by było najpierw sobie elegancko wprowadzić skoczka i wejść skoczkiem na F5, żeby zwiększyć naciski na tego piona. Może tak będzie lepiej. Na bicie. Hops. A może to jest dobre? On będzie chciał bardzo, bardzo szybko tutaj otwierać na mnie atak przez linię F, co jest jak najbardziej logicznym rozwiązaniem. Pytanie, czy ja nie powinienem mimo wszystko i tak zroszować w to tutaj, no to pójdzie hops. Bicie. Może wyjdę sobie hetmanem. No nie, nie podoba mi się to jakoś za bardzo. Dobra, ja wybiję tego pioneczka w centrum. Nie widzę, co mam innego robić za bardzo. Przeciwnik zrobił roszadę, już mnie tutaj atakuje. Widzimy, że jest to dosyć na pewno na swój sposób groźne. Może zagram w ten sposób, żeby wymusić posunięcie G4. I wtedy spróbuję jakoś kontratakować. Tylko pytanie, czy nie lepiej nawet samemu zagrać pionem z linii H, żeby przeciwnik nie mógł tego jakoś wykorzystać. Dobra. Ja może wprowadzę po prostu wieżę do gry. Spróbujemy tutaj po tej linii C sobie działać elegancko. Dobra, taki ruch jak A6, żeby mu uniemożliwić ekspansję tego skoczka. Ale on może też iść równie dobrze przez A4 na C5, także to nie jest takie wszystko oczywiste. Dobra, wejdę tutaj, bo teraz na G4 mam po prostu bicie gońca. I to mi się podoba. Ok, na to. Dobra, ja sobie... A co jak wyprowadzę gońca? Hops, hops. Nie ma chyba mnie jak dojechać na ten moment. Bo po G4 mogę sobie odejść i okazuje się, że nie ma pchnięcia. Przynajmniej tak myślałem. Tak zobaczymy, czy tak jest w rzeczywistości. Okej.
A teraz na jakiekolwiek przepchnięcia ja po prostu sobie odejdę. Myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że są tutaj ataki, ja muszę zroszować. Mój król nie może zostać w centrum. No bo co? Raczej nie widzę tutaj dla niego perspektyw. Ok, i przepychanie przez F5. Spodziewałem się tego już dosyć dawno. Dobra, nabicie jest odbicie. I co się dzieje w tej pozycji? Czy ona mi się podoba? No tak nie do końca. Bo na przejście jakiekolwiek dalej. No problem też tylko, że przeciwnik może przechodzić tutaj i mnie atakować. Jeszcze taki ruch jak F6, albo bicie, bicie i może teraz F6 w ogóle spróbować. Tylko że zobaczmy, że już skoczek będzie atakował tego pioneczka i to nie będzie takie wszystko proste. Może po prostu odejdę i na jakieś ataki odejdę sobie koniem. Dobra, to wygląda podejrzanie, ale spróbujmy tak zrobić. Że jak przeciwnik się na mnie rzuci, to ja spróbuję tutaj cofnąć się tymi figurami i odeprzeć ten atak. Widzimy, że chce dosyć mocno przeciwnik mnie tutaj wykasować, nie? Taki jest jego plan. No i może dobrze, tak? Mam niższy ranking, gra białymi, czemu ma tak nie podchodzić do tematu, nie? Nabicie może zbić tu, ale ja wtedy biję tu. Nabicie, bicie. Ten hetman jest bardzo dobrze ustawiony też. Bardzo dobrze w centrum patrzy na kluczowe pola. Co na to? Nie, no to po prostu mnie wybije, tak? Tu? Chciałbym jakoś skontrować, tylko na razie nie widzę za bardzo, jak mam to zrobić. Dobra, ja się wycofam tym skoczkiem. Nie chcę, żeby mi to pobił i zepsuł strukturę pionową. Więc ja się nim wycofam i spróbujemy z kontrataku grać. Chociaż zobaczmy, że te piony są naprawdę, naprawdę silne. Chociaż akurat na przepchnięcie myślę, że wybicie i byłoby spoko. Dobra, przeciwnik wszedł i atakuje po linii E. I co ja mogę tutaj zrobić? Nabicie. Bicie. I teraz F6, ale on cały czas wisi ten pion, tak? Dobra, ja spróbuję sobie przerzucić skoczka, bo ten skoczek w tym momencie nic nie robi na D7. On oczywiście blokuje zamiary dojścia do F6, ale no nie za wiele mi to na ten moment mimo wszystko daje. A teraz przynajmniej będę mógł wykasować tego gońca, albo przynajmniej zmusić go do jakichś posunięć. Hop, hop. Tylko, że ten pion będzie słaby. Nie chcę tego robić. Nie chcę tego robić. Dobrze. Wejdę gońcem na aktywniejszą placówkę. Atakuję wieżę. Coś się dzieje w pozycji przynajmniej. Zawsze na jakieś wybicia skoczkiem, no to będę miał wybicie hetmanem i powinno być spoko. Ok, on odchodzi, nie daje wybić. Sensowne podejście. No to ja w takim razie sobie zagram przez B5. Spróbujemy podważyć pozycję tego skoczka, bo on też jest bardzo no, gdzieś tam denerwującą, silną figurą.
Okej. Aha. Bicie. Bicie. No, nie za bardzo coś z tego wynika, tak? Może tu? No to też takie. Hops. A może taki ruch? No tylko te figury przeciwnika są bardzo dobrze ustawione. Na wszystko, co planuję, tak naprawdę wszystko mu się w obronie zgadza. I to jest pewien problem tej pozycji. Tu nabicie, bicie. No te moje wieże w ogóle nie grają, nie? Zauważmy. Dobra, może w ten sposób. Ale no to tracę po prostu gońca, tak? Musiałbym zagrać coś, dzięki czemu może w ten sposób w ogóle spróbować. Chyba tak zagram, moi drodzy, bo muszę w jakiś sposób zbudować sobie kontrę. Jeżeli ja nie zbuduję kontry, to ja tą grę bardzo prosto przegram. A problem jest tylko taki, że niestety, ale przecież ten goniec nie ma obrońcy. I ja to pominąłem w moich planach. Dobra, zagram w ten sposób, po prostu oddam pioneczka. Nabicie gońcem w ogóle, odbicie, bicie, wisi. Wow, no to jest chyba przegrane już w tym momencie. Aha, nabicie gońcem, ponieważ na bicie jest bicie skoczkiem i wisi mi mat w 1. Ja nie za bardzo mam jak się przed tym bronić. Chyba że jeszcze coś takiego zakombinuję, ale to wtedy po prostu wieża bije, nie? No. No tak. No niestety, niestety, nie ma tu za bardzo co grać. Bicie, bicie skoczkiem. Bicie skoczkiem. Bicie wieżą. Dobra, trudno. Nie udało się, trzeba partyjkę w tym momencie poddać. Zobaczymy sobie może na szybko analizę, co tam się wydarzyło. Czemu się nie powiodło w tej partii. No zagrał bardzo dobrze, prawie na 90% dokładności rywal. Dobrze, z jego strony poszło E4, ja zagrałem tego Karokana, no i tutaj było w miarę spoko. Okej, no tutaj powyprowadzaliśmy figury, no przez to F5 ciężko się przy tym bronić, przed tym F4. Bo okej, no tu jest niby równa poza. Zamiast wprowadzać wieżę, powinienem tutaj blokować... Tak? Nie, co komp mówi? A6. Aha, tutaj blokować. No to później przez to przeszedłem. No bo gramy sobie takie... Aha, tu był błąd, a co powinienem robić? Skoczek E7. Cofnąć się z tym skoczkiem, którego świeżo wprowadziłem?
Kurczę, no to nie taki prosty zagrania ruch. No i on już mu teraz pozwoliłem faktycznie dojść do G4. Ja myślałem, że coś takiego, no to jest spoko, ale on nie musiał przepychać wcale, nie? No i tu zagrał bardzo fajne posunięcie, bo wzmocnił sobie tego piona. A ja stwierdziłem, że będzie musiał go przepchać, żeby on nie spadał, nie? No i to był kluczowy jakiś tam błąd, nie? I po roszadzie okazuje się, że poza już jest przegrana, przeciwnik gra naprawdę z dużą dokładnością i ciężko to jakoś obracać. Jednak bicie, tak? Jednak bicie. I co na to? F6. I co na to? Goniec B4. Okej, no przeszło mi coś takiego przez myśl, ale bałem się trochę tutaj tak otworzyć. No i to był błąd, ponieważ na przepchnięcie ten mój goniec jest niebroniony. No co zrobić, ale no zawodnik wyżej notowany zagrał po prostu lepiej, tak się zdarza. Jak się podobało, poproszę łapeczkę w górę, subika, może komentarz. Kłaniam się nisko, dzięki za oglądanie, do następnego razu. Pa, pa.